Ja sobie pozwolę już teraz wstać, powitać najserdeczniej na 13. już edycji Metamorfoz. Jak zwykle odbywa się ona pod patronatem dwóch telewizji, Telewizji Lublin i TVL-u, Dziennika, no i naturalnie Urody Życia. Jest to nasza akcja, w której od początku ochoczo uczestniczą fachowcy. I dzisiaj mamy przyjemność zaprezentowania paniom, które będziecie przepytywane bardzo szczegółowo, dokładnie i na każdy temat, przedstawienia szanownego jury. Zacznę od siedzącej po mojej prawicy Ani Hołoty, wiadomo, Państwo znają zapewne, znaczy panie, ale muszę mówić państwo, bo mamy trzech panów w tym gronie. Państwo mają na pewno wielką przyjemność zobaczenia z bliska Ani Hołoty, która rezyduje na ulicy Bursztynowej w swoim studiu wizażu i stylizacji. I jak wiecie Państwo, jest osobą bardzo już znaną, popularną, gwiazdą telewizji. Ostatnio dostała też, proszę pochwal się Aniu, oznaczenie top model, tak, statuetkę. Oprócz tego wiele innych, również była nominowana do Kobiety Lubelszczyzny.
Marki na topie.
Tyle powiedziałam o Ani, ale to z racji tego tak dużo, że Ania jest od początku. Drodzy Państwo, po raz 13 w Metamorfozach Anna Hołota. Po raz nasty, już nie wiem który, Edyta Kowalczyk z Galerii Urody. To jest ta pani. Ta pani po raz drugi, Paula, razem z mamą Beatą Kołtun, czyli dwie panie Kołtun, Paula i Beata, z jednej firmy Paula Investment, której przepiękne Slimline mieści się studio kosmetyczne, urody, wizażu, do nie wiem jeszcze czego, wszystko w jednym, w pigułce, mieści się na ulicy Wolskiej 11. Tu na ulicy Bursztynowej, przepraszam, jeszcze Edytko też powiedz gdzie, 25. Tutaj mamy panią, która jest jak gdyby Karoliną Żmudzką, ale dzisiaj nie do końca, jest dzisiaj blondynką, nasz po prostu lekarz od wnętrza, od tego, co nas boli w środku, czyli nasz psycholog Karolina Żmudzka. Mamy też nową panią i tu już muszę posilić się karteczką, albo ja panią po prostu poproszę.
Klaudia Rozycki, salon Perls, tak, kosmetyczny.
Tak, a ten gdzie się mieści?
Na Pogodnej, Pogodna 28A i na Żywnego 10.
No i teraz, drogie panie, też mamy tutaj parę dzisiaj bardzo pięknych ludzi o sylwetkach nienagannych, takie, któraś z pań o takiej sylwetce już może marzyć, przyglądając się pani. Jeszcze prosimy.
Katarzyna Janiak, bardzo mi miło.
I Piotrek Pieczek.
No i teraz mamy obsługę techniczną. Gdzie jest moja jeszcze jedna obsługa? Chodź z obsługą. Jest moja asystentka dzisiaj Justyna Ścibak, jest nasz ukochany Miłosz, którego tutaj wszyscy bardzo, bardzo też kochamy, czyli będzie robił za fotoreporterza.
Bardzo kochamy.
Jest też Zenon Krawczyk, który będzie dzisiaj naszym kamerzystą, a jest twórcą nowego wydania internetowego, o czym mam przyjemność powiedzieć, Urody Życia w wydaniu internetowym. Właśnie zaczynamy, raczkujemy, rodzi się gazeta w bólu, ale ta gazeta pozwoli nam już w tym momencie zaistnieć dwutorowo na rynku lubelskim, czyli podwójnie. I stąd niemal od zaraz będziecie mogli Państwo przeczytać o naszych dzisiejszych tutaj działaniach, o tym, co się tutaj działo, bo na stronie internetowej taka informacja pojawi się od zaraz. Natomiast relacja już dziennikarska i fotoreporterska pojawi się dopiero w numerze, który zaistnieje na przełomie dwóch jak zwykle miesięcy, bo Uroda Życia jest dwumiesięcznikiem, czyli listopad, grudzień, wkraczamy w święta z nową, odmienioną którąś z pań. I teraz, drogie panie, witam najserdeczniej, tak, od razu gratuluję odwagi. I wiecie, jak ja się nazywam, Grażyna Hryniewska i bardzo was witam tutaj serdecznie i myślę, że efekty tej pracy tym razem to będą już w ogóle powalające, <laughs> tak? Dobrze, dziękuję.
Pierwsza będzie pani Agnieszka, Katarzyna Brzezicka ma 34 lata. Zapraszam.
Katarzyna Brzezicka, czyli nie po kolei.
Zamykamy, żeby nikt nie podsłuchiwał.
Aha, jeszcze chciałam
Mamy nie po kolei. Proszę sobie od razu usiąść. Brzezicką, lat 34. Młoda. I co tutaj ta młoda osoba chciała nam o sobie powiedzieć? Prosimy bardzo o to, żeby Pani nam powiedziała, jaki Pani zawód reprezentuje, co Pani robi na tę chwilę i co Panią skłoniło, że Pani przyszła do nas, żeby szukać jakiegoś wsparcia wnętrza i zewnętrznej powłoki. <laughs> Tak? To bardzo prosimy kilka takich słów.
Po prostu dlatego tu jestem, bo no, czuję, że muszę coś zmienić, dlatego że i jak idę z mężem, mąż zamiast iść ze mną, to się rozgląda na lewo i prawo. No i
Ale jaka jest przyczyna? Czy jest to przyczyna wewnętrznej natury? Rozumiem, hormonalna jakaś taka, czy nie? Czy jest po prostu kocha Pani jeść?
właśnie sęk w tym, że nie kocham jeść, tylko po prostu nie mam ciągle czasu, albo źle jem, bo nieregularnie, tak bardzo.
Albo źle jem, źle jem.
I też myślę, że
Ale ma pani tyle wdzięku w sobie.
Także bardzo prosimy na momencik, to tutaj jeszcze pod te drzwi, dobrze? I tak pani sobie ładnie przejdzie, zobaczy panią z przodu, z tyłu, tak, a zwłaszcza tu państwo, którzy będą mieli najwięcej, jeśli chodzi o sylwetkę do powiedzenia, tudzież zresztą firma Paula Invest i Slimline i inne, tak.
Właśnie ja tak kamufluję się <laughs> ostro dosyć.
Nie, proszę nic nie wciągać dzisiaj, raczej proszę wszystko wypychać, to jest tylko na pani korzyść.
No właśnie.
Ale ma pani to, co jest największą w pani wartością, radość życia jeszcze. Ktoś z państwa chce zapytać o coś naszą panią kandydatkę?
A co Pani przeszkadza w swoim wyglądzie najbardziej?
No właśnie moje kilogramy.
No właśnie tusza. Tak.
Tylko?
Szczerze? Myślę, że tak. Znaczy ja w ogóle jako osoba szczupła, no to zawsze jak wchodziłam, to zawsze miałam biust, a potem dopiero
Dzień dobry. Pani Agnieszko, żeby panią tak nie sadzać i żeby pani nie wstawała, to niech pani nam tak się przespaceruje tak ze dwa razy, to my się pani od razu przyjrzymy. Dobra. I zapraszamy już teraz na krzesełko. Na taką.
Teraz się wytłumaczę.
I teraz patrzę na panią i my wszyscy i się
No właśnie.
Jesteśmy zadowoleni.
zastanawiamy,
I co tu pani robi teraz?
Szkoda. <laughs> Co tu ze mną zrobić?
co by pani chciała, żeby z panią zrobić.
Co, żeby ze mną zrobić? Chciałabym mieć gładką cerę, pozbawioną przebarwień notorycznych, pojawiających się krost, bo mam już swój wiek, tak więc chciałabym się za wszelką... Wiem o tym, że mam nadwagę i chciałabym się jej pozbyć.
Przy tym wzroście?
Tak, 1,78 m mam wzrostu, ważę 88 kg, więc według skali BMI to jest nadwaga, z tego co ja wiem.
No właśnie. To jak to jest? Fachowcy. Tak? To już jest nadwaga?
I chciałabym
80.
Ile? 80?
No, odrobina.
88,4 czy 88,5.
Ale to jest dosłownie
Odrobina.
Dycha 15,
odrobina, pyłek.
Mhm.
ale muszę przyznać się do czegoś szczerze przed komisją. Ja walczę z zaburzeniami odżywiania i dla mnie zrzucenie 15 czy 10 kg to jest sprawą
Fachowców się okaże już tutaj, jak komisja będzie debatować, bo cała reszta jest taka przyjemna, że się trudno oczy oderwać, tak.
To cera do pani tam, do pani.
A moim marzeniem jest wystąpić, to znaczy sprostać takiemu zadaniu jak przystąpienie do tego typu programu, tak. To jest, myślę, marzenie ja myślę, że to jest marzenie każdej kobiety, tylko nie wszystkie mają cywilną odwagę się do tego przyznać, tak?
Czyli to byłoby wyzwaniem, tak?
Nie wszystkie są gotowe podjąć trud związany, bo to są wyrzeczenia, tak? To są wyrzeczenia, to jest poświęcenie, dokładnie, to jest full pracy, ja sobie z tego zdaję sprawę, a tak jak mówię, dokładnie, dokładnie, oprócz Obowiązków domowych, zawodowych jest jeszcze to wyzwanie, tak?
No są ogromne. Pełna determinacja, bo tutaj nie ma, tak. Wyłom w dniu, ogromny, w normalnym dniu pracy. Czy ta praca samorządowa nie będzie kolidowała z naszym programem?
Nie.
Będzie Pani mogła jakoś dogodnie sobie
Ja mogę panią zapewnić, że jestem w stanie to ogarnąć.
żonglować czasem, tak? To zapraszamy na tą maszynę teraz, która prawdę powie.
Wtedy i zobaczymy, czy ja mówię prawdę, tak? A ściągam.
Maszyna. Prosimy Panią Anię. Pani Ania nie musi się przechodzić, Panią Anią już Lublin, ja już tylko
Połaniecka.
Ile Pani ma lat?
50.
Ponieważ już nie pamiętam, co Pani mówiła na poprzednim castingu, prosimy o
Nic
A później mi
powtórzenie.
się nie zmieniło.
zrobisz to?
W dalszym ciągu bardzo chcę schudnąć.
Dobrze, dziecko kochane.
Już troszeczkę
A waga na tę chwilę, znają Pani?
mam 101
A wzrost?
metr 67.
Czyli przede wszystkim zrzucić, czy przez 2 miesiące sądzi Pani, że nasz program pozwoli Pani rzucić to, co by Pani chciała? Ile kilogramów jest w Pani marzeniach?
Ja przez 3 miesiące chodziłam 6 lat temu do Centrum Odchudzania, do Gacy, schudłam 27.
Raz po raz który, prawda?
Tak, tak.
To teraz po raz drugi Pani będzie stawała na tę maszynę, czy Pani już nie stawała jeszcze na niej?
Mogę stanąć, stawałam.
To bardzo prosimy, to już prosimy.
To dzisiaj ładnie, żeśmy się spotkały, prawda?
Tak.
Ale przypomnijmy, Pani Aniu, bardzo dziękujemy, a gdyby Pani coś chciała, to proszę jeszcze poczekać.
Na razie Dobrze.
Będzie możliwość rozmowy po naszym castingu.
Dobrze. Dobrze. Dziękuję.
Dziękujemy Pani również, było bardzo miło Panią widzieć.
Miło.
I zapraszamy następną Panią. Nie, ja tak będę. To koleżanko droga, bardzo prosimy runda, tak jak modelka, tak, od drzwi do okna i od okna z powrotem. Poglądamy sobie Panią. Czy widzicie? Widzicie.
Tak.
Zapraszamy Panią na krzesełko i teraz już, Boże, zapomniałam się Pani lat.
18.
Matko Święta. Kto Panią tutaj wziął? 18-latek z reguły nie przyjmuje. Jeśli chodzi o metamorfozy, to nie damy rady. To ja już to widzę i Państwo, prawda, od razu...
To znaczy jest tak ładna, że można tak powiedzieć, że jest tak dobra, że nie damy rady.
Tak, nie damy, bo buzia jest śliczna, włosy są piękne i właściwie jest to wszystko do zrobienia we własnym zakresie.
70 kilo do zgubienia i jest to do zrobienia w niecały rok, także 19 urodziny będziesz miała już w dobrej formie.
Sprawę. Prosimy o rundkę taką tam i z powrotem. Proszę przejść. No i proszę sobie już teraz usiąść. Mamy...
Jest pani, tak, trójeczka.
To mamy taką do Pani prośbę na początek, potem pewnie nasi sponsorzy będą tutaj też mieć do Pani pytania. Takie podstawowe rzeczy chciałam się dowiedzieć, mianowicie wiek to mamy tutaj Pani 39 lat.
9 jeszcze.
I jeszcze pytanie.
No, tak jak pani powiedziała, 39 lat, w lutym 40 to jest taki wiek, gdzie człowiek no, przechodzi takie
Kryzys?
w domu.
Pani w pani nie podoba.
Nie umiem sobie zrobić makijażu takiego, żebym poczuła się atrakcyjnie.
Ale makijaż to jeszcze nie najważniejsze.
Sami
Jak z tym wnętrzem? Ja w pani coś tu odkrywam takiego chyba i Karolina podzieli moją
z wnętrzem. Znaczy,
A ja też coś odkrywam, ale to
spostrzegawczość.
chciałabym się właśnie poczuć kobietą, ale tak generalnie spodnie, takie tempo życia, że
później.
Chciałaby pani chodzić w sukience. Czyli teraz raczej powłoka zewnętrzna, czyli to, co ubrać to ciało, które już wygląda. Tu wizażystkę filmową.
Pani już sukces pani osiągnęła, jak pani tyle ważyła teraz.
Tak. Naprawdę, tak?
To gratulacje tylko.
Także jeśli by pani chciała z fachowcami naszymi rozmawiać, to każdej pani wychodzącej o tym mówimy.
Dokładnie, dokładnie.
Ma pani taką szansę, proszę poczekać. Państwo są do państwa dyspozycji tutaj.
Mhm.
Po ogłoszeniu wyniku po prostu możemy jeszcze indywidualnie z każdą z pań sobie rozmawiać.
Na pewno zaproponujemy konsultację wizażu bezpłatną w ramach Metamorfoz.
Także na razie tak.
Dobrze.
Nauczymy panią, jak się malować.
Także warto poczekać. Ja wiem, że zawsze jak się poczeka, to coś kapnie, <laughs> słuchajcie. Prosimy na maszynę, która prawdę ci powie.
No,
Później.
opłaca się.
Wąsy ciało.
Czyli już, to na razie dziękujemy bardzo.
Wąsy ciało.
Myślę, że się jeszcze potem zobaczymy.
To już tak na osobności.
A ja już to jest trzeci, także witamy panią, proszę tak, runda do tyłu, do przodu i tak dalej.
No.
Tak. Jeszcze tak.
Mhm.
I bardzo prosimy na krzesełko o przedstawienie się.
Synotka Wioletta, lat 41.
Wioletta przez V pisana, bo ja zawsze pytam.
Przez W, przez 2T.
Pani Violetta.
Wioletta. Wzrost.
Ja słucham,
154.
Właśnie tak mi się...
Dziękuję bardzo.
154.
A waga?
O Jezu, nie wiem.
Własna, własna, bo my się i tak dowiemy potem.
Nie, nie wiem.
Ja dlaczego tu tak się żachnęłam?
Bo ja też pani chciała bardzo.
Bo Janów, a to wie pani, będzie na pani wymuszało przyjazdy do Lublina, 5 dzieci.
A ja wiem, ja sobie zdaję sprawę. Znaczy no już dwóch mam synów.
Co możemy i czym możemy, ale niech pani stanie na tą maszynę jeszcze.
No, ale to jest zadowalające, że pani chce wszystko, bo inne panie mówiły, że tylko,
Bo też dzisiaj jest już ciemno i przyjechała pani.
Uwagę.
na przykład tylko uda, tylko to.
Tak.
A tu no,
No nic, na razie już wiemy i jak ta waga, ile tego mamy?
84 kg.
Ile?
84.
Jejku, ja myślałam, że więcej.
to nie jest tak dużo. To nie jest tak dużo.
To pani Wiolu, ja myślałam, że pani ma więcej.
To ja 68, no to co?
Spokojnie, nie do 18 kg 2 miesiące.
Pani Wiolu, proszę poczekać wobec tego.
Dobrze, dziękuję.
Zapraszamy następną panią.
Dziękuję bardzo.
Dla mnie jest to motywacja. Pomyślcie,
A pani dziękujemy.
Ale zmieniła się, przyszła Ja nie wiem, już pani jest po metamorfozie.
A pani dziękujemy.
Pani jest piękna, dziękujemy.
Państwa, chciałabym przejść.
No jesteśmy bardzo
Ja panią do Miss Polonia kwalifikuję.
Proszę, niech pani powie, z jakimi marzeniami pani tu do nas przyszła?
No właśnie, takimi marzeniami, że no mam te 42 lata i siedzę w domu, nie mogę znaleźć w danym momencie pracy, poszukuję pracy, nie mogę znaleźć, bo to już nawet nie sprawy zawodowe, tylko związane z wyglądem między innymi i...
Ale mówi pani, że pani jest bez zawodu. Czy to nie problem?
Znaczy bez zawodu, znaczy...
Proszę jeszcze zostać, porozmawiać, posłuchać. Być może z pomocą wielu tu osób będzie pani mogła po prostu coś zmienić w swoim życiu. A o tym, czy pani przejdzie do metamorfoz, to decyduje między innymi ta maszyna i zapraszamy. Buciki zdejmujemy. Jakkolwiek w pani przypadku to teraz Paula zaczyna, bo ja muszę odpocząć. Ja się
Pani Krystyna Wójtowicz.
Dobra.
Dzień dobry. Prosimy się tutaj nam zaprezentować.
Nie mamy
Tam z powrotem. Tak, dobrze. Zapraszamy na krzesełko. Dalej Paula.
Skąd pani pochodzi?
Z Lublina.
Z Lublina, tak, na miejscu. Może powie nam pani coś o sobie, co pani chciałaby zmienić, czym pani się zajmuje?
Jestem nauczycielką.
Wiemy już mniej więcej, na czym by pani zależało, czyli całokształt. Bo i wagowo, i wygląd. Ma pani teraz trochę więcej czasu już dla siebie, prawda? To zapraszamy jeszcze na maszynę. W tej edycji 13, bo to jest niestety 13. edycja Metamorfoz, to jeszcze ma pani taką szansę na rozmowę z naszymi sponsorami, fachowcami. Widzę, że to jest mango.
Boże, dziękuję ci.
Dzień dobry.
Proszę panią, tak nie siadamy od razu, nawet mowy nie ma, nawet idziemy. Tam z powrotem. Tak. Strasznie energiczna ta kobieta. Tak, tak. Prosimy tam do i z powrotem. I do krzesełka już teraz prosimy. Proszę panią, proszę nam się przedstawić, bo nie wiem, Agata. Ale natomiast ja tutaj no, nie widzę nic, co ja bym mogła w pani teraz metamorfozować w dosłownym tego słowa znaczeniu. Nie wiem, czy jesteście podobnego zdania.
Podobnego.
To my tu podnosimy.
Że my zapraszamy do siebie bezpłatnie.
Konsultaty.
Paula nauczy Beatę malować.
Tak.
Co robię?
Tak.
Chciałabym przede wszystkim z Lublina.
Skąd pani jest? Ja bym jeszcze chciała wiedzieć. Lublin. I jeszcze zawód, tak szybciutko, bo to takie podstawowe.
Tak, ja zadbam o
Tylko tak. A ja oddycham.
Czego pani od nas oczekuje najbardziej?
Przede wszystkim fryzury jakiejś przyzwoitej takiej, żeby...
Następującą, że pani tutaj jeszcze pozostaje chwilę. My tutaj chwilę tu się zastanowimy kto, co, jak, a potem ma pani chwilę jeszcze na możliwość rozmowy z naszymi sponsorami. Myślę, że każdy z nich coś pani zaproponuje we własnym zakresie, poza metamorfozami, bo ja w metamorfozach autentycznie mówię to już w tej chwili publicznie, oficjalnie pani nie widzę. Po prostu za młoda, za ładna, sympatyczna.
W programie.
Tak. I będzie to też duża przyjemność dla nas wszystkich, myślę.
Na pewno.
Także pani Basiu, pani się już zażywa, bo ja nie wiem, bo tak...
Nie,
Nie?
Nie.
już.
No to ważymy.
Tylko.
I teraz będziemy rozważać. Ja też.
No dobra.
To ja też.
Dobrze, no to zwycięstwo bez głosu.
Na końcu.
Nie, no oczywiście,
Dobra, no.
Jednogłośnie.
no tak należy, to znaczy, że nie jesteśmy...
To zapraszamy wszystkie panie.
No, było możliwie.
Już było prawie tak na
Na pewno siła argumentów naszej kochanej Grażynki jest też ważna, ale takich zdrowego, takiego, no więc właśnie.
Nie, słuchajcie, ja mam trochę doświadczenia. To nie jest pierwsza edycja.
O.
Ja już widziałam różne. Miałam też takie, że płakać mi się chciało. Moje drogie panie, jakie wy jesteście wszystkie zdeterminowane, wszystkie jesteście z nami. Ja panie już pokochałam. Najlepszy dowód tego, jaka jestem cała w pąsach i zdenerwowana sytuacją.
Już nie patrzę, bo już przysięgam.
No ale niestety metamorfozy mają to do siebie, że nawet jeśli jest 50 kandydatek, to możemy wybrać tylko tę jedną, jedyną. Na całe szczęście wśród pań są tak piękne kobiety, że naprawdę nic nie musimy z nimi robić. Natomiast wybór pierwotny padł na dwie panie, czyli na panią Kasię i panią Agnieszkę. <laughs> Odwrotnie, tak. Przestawcie się dziewczyny, bo ja tak się mylą. No w każdym razie pani Agnieszka i pani Kasia. To są nasze typy dzisiejsze. W przypadku pozostałych pań padły propozycje. Całym sercem jesteśmy z dziewczyną 18-letnią. W ogóle się de facto nie załapywałaś na metamorfozy, ale z uwagi na to, że masz to coś w sobie, tak emanujesz czymś, co nas zachwyciło, to chcemy ci pomóc i chcemy, żebyś była piękną, młodą, radosną, pełną, pełną wigoru dziewczyną. Także masz program specjalny przy metamorfozach. Natomiast pozostałe panie, tak jak proponowałam, macie dzisiaj tutaj do wzięcia wszystkich naszych sponsorów, świetnych fachowców, ba, najlepszych fachowców w mieście Lublinie. Mamy tu pana Piotra od Konrada Gacy razem z panią Kasią. <laughs> Kasi Agnieszki mi się mylą.
Który o wszystkie panie walczył jak lew.
Słuchajcie, Tutaj walka była na noże niemal, dobrze, że ich nie ma.
Tak.
W każdym razie, no dzisiaj tą szczęściarą niewątpliwie jest blondyna, duża, <laughs> duża blondyna, chodź no tutaj. Pokaż nam się teraz dokładnie. Tak, tutaj siadaj i pokaż się wszystkim. Teraz to jest właśnie. I teraz Kasia Brzezicka, lat
Brzezicka. 34.
Lublinianka, z zawodu.
Tak, lubelanka z zawodu piosenkarka.
No i teraz śpiewasz, trudno. Proszę, a cappella, nie ma coś za coś, ja taka się spracowałam.
Tak? A co, jaką piosenkę pani lubi?
Jaką? Słuchaj, jaką?
Szczerze.
Boże.
Szczypakielną, taką do serca, bo ja taka jestem.
Tak, do serca.
Ciepłą, ciepłą.
Jednego serca.
A to jest męska piosenka.
No właśnie, nie mena niestety.
<laughs> Nie, śpiewaj co chcesz, co uznasz, że wszystkim nam tutaj, bo ja jestem tutaj winna ogromną wdzięczność sponsorom, którzy naprawdę dzisiaj pracowaliście cudownie.
Znaczy stety, ale...
Ja jestem z całego serca wam wdzięczna za to, za ten wkład pracy, emocji, serca i wszystkiego. Zaśpiewaj tutaj dla nas i również dla tych pań, które ocierają teraz łzy, że nie będą w tych metamorfozach.
A ja myślę, że... A mogę wstać?
Pani Ania tym bardziej, a pani Aniu całym sercem jestem z panią, ale pani jest za ładna.
Dziękuję. No dziękuję.
Natomiast z tobą tak.
Chciałam podziękować Państwu i bardzo jestem wzruszona.
Nie płacz, bo teraz śpiewasz.
Nie, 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 nie będę, nie, nie, tylko po prostu
Teraz śpiewasz.
Ale jest coś z panią Beatą Kozidrak, prawda?
pełna emocji jestem. Brałam udział w bitwie, w castingu do Bitwy na głosy, także.
Troszeczkę podobna.
No właśnie.
I lubię Beatę Kozidrak.
No to śpiewamy, już teraz śpiewamy.
Dobrze, ale troszeczkę mi tak w tym momencie.
Kochani, dla nas wszystkich śpiewa dzisiaj w specjalnym programie Metamorfoz nasza Kasia
Boże.
Brzezicka.
Tak.
Brzezicka.
Nie, nie nagrywam, tylko wezmę zdjęcie zrobię.
Kasiu, połóż sobie torbę, rozluźnij się.
Nie umiem nagrać.
Kasia śpiewa.
A może...
Jesteśmy z tobą.
Anna Jantar może być.
A pewnie.
Może. Bardzo lubimy nasze pokolenie.
To już przedmieścia gorzki smak. Autobus rusza w krótki rejs. Z dysza nabiegnę z żartu w żart. Z podróży w podróż, z wiersza w wiersz. I kocham, pragnę, tracę tak, jakby się chwilą stawał rok. Jak gdyby świat wymykał mi się z rąk. To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć.
A to tylko powiem.
A dlaczego jedna dziewczyna tu płacze?
Jest Beata.
Jedna dziewczyna tu płacze.
Tak.
Jest jedna, którą zauważyłam, że płacze.
Słuchaj, ta to płacze, chodź na to.
No.
Słuchajcie, mam was, dziewczyny. Coś za coś, nie ma tak lekko. Pani już nam obiecała, że na gali Metamorfoz zagra na klarnecie. Ty zaśpiewasz.
Ale pani płakała teraz.
I tak będzie zwieńczona nasza gala.
Ale ja nie wiem dlaczego.
Także pamiętajcie, że współpraca, wymieńcie telefony.
Dobrze.
I jednocześnie mojej Justynie też, zresztą ja od ciebie wezmę
Dlaczego płakała?
Dobrze.
sobie. Także ja gratuluję.
Dziękuję serdecznie.
Cieszę się ogromnie.
Cieszę, ja też się cieszę.
Wszystkie panie, myślę, że też jesteście na poły szczęśliwe.
Że ja muszę to zawsze zobaczyć, o to cholera.
Ty też się kiedyś załapiesz, kochanie. Trzeba startować, trzeba startować.
Mam nadzieję.
Po prostu tu przemówiło wiele, wiele, wiele takich rzeczy. Myśmy tu naprawdę i pan Piotr, i my mamy problem, waga, ale ja mówię, to co z tego, nie odchudzimy aż tak, ale pomożemy. Słuchajcie, metamorfozy są po to, żeby po prostu dać człowiekowi to coś, co w nim tak głęboko tkwi. Pozwolić mu istnieć inaczej i chyba nam się to uda. Wspólnymi siłami, prawda?
Może sama nazwa właśnie o tym mówi, prawda?
Uda nam się to. No to brawa. Dziękujemy bardzo. Życzę dobrej nocy.